I tutaj ta prawa lampa, ona ma wodę w środku, już widzę dlaczego. Tutaj klejony rancik jest na kropelkę. On się w ogóle nie trzyma. To przy dotknięciu po prostu odpada. Tutaj się leje, proszę zwrócić uwagę, wodę do środka. No, tą lampę trzeba uszczelnić. No. Tu na 100% trzeba ją rozbierać, oczyścić i nie wszystkie zmiany są odwracalne, bo takie krople po wyschniętej wodzie, gdzieś tam czarne plamy, to po prostu już zostanie. No i ta woda, która się leje tu do środka, ona ścieka, no fizyki nie oszukamy, ona sobie ścieka na dół i wydostaje się tutaj między innymi przez kostkę. Te wszystkie piny są zaśniedziałe, zardzewiałe, być może stąd ten błąd lampy, być może gdzieś nie ma styku i nie działa jeden z silniczków, bo są to lampy skrętne. Czyli mamy we wnętrzu, zaraz pokażę. O. Mamy dwa silniczki regulacji. Tu jest jeden. I tutaj z boczku, za tym, za chwileczkę pokażę, jest drugi silniczek tam. I teraz mamy regulacja góra, dół oraz lewo, prawo. No zresztą tutaj te kabelki też są takie skruszałe, także troszeczkę tutaj pracy to wymaga, żeby to wszystko naprawić. Tu szczególnie na tym ostatnim pinie widać ślady topienia i przegrzania. Zresztą na tych kostkach w lampie również. No woda i prąd to nie jest dobre połączenie. No, lampy już są, wylądowały na stole i tutaj się zacznie ich rozbieranie i rozklejanie. Przeniesiemy się później w inne miejsce, ale jesteśmy przy piecu, gdzie podgrzejemy to wszystko. Słuchajcie, no trzeba te lampy rozebrać i naprawić tą obudowę, bo tutaj będzie się lała woda i ta lampa będzie wyglądała za chwileczkę znowu tak samo, no bo woda i prąd to nie jest fajne połączenie. Zresztą woda i ta powłoka aluminium również, bo ta woda powoduje, że ta powłoka lustrzana ulega uszkodzeniu. Ja tutaj mam przygotowane lustra do wymiany. To są lustra Do Mondeo, widzicie? Do tych lamp skrętnych. Także te lustro, jak wyjmiemy, to zobaczycie, jak to wygląda, ale mam przygotowane, zregenerowane z nową powłoką aluminium. Po wymianie tego lustra już lampy będą świeciły jak nowe. Trzeba jeszcze te klosze doprowadzić do ładu, one mają sporo pęknięć. No i więcej pracy tutaj z tym będzie, bo są to lampy skrętne. No tu mam już wyjętą soczewkę, no i widzimy, jak to w środku wygląda. Za chwileczkę to jeszcze rozbiorę, ale ta warstwa, która powinna odbijać światło, jest całkowicie czarna. No i tym sposobem, krok po kroczku, dochodzimy do wnętrza soczewki. Tutaj jest lustro, które powinno odbijać światło. No i specjalnie nie wyjąłem żarówki, żebyście zobaczyli, co się dzieje. Mianowicie pod wpływem temperatury żarówki, wiadomo, fizyki nie oszukamy, czyli ciepłe powietrze idzie do góry. W związku z tym nad żarówką mamy największe zniszczenie. No tak to powinno wyglądać. Także wymieniamy ten element na nowy, to znaczy na nowy, na oryginalny, gdzie została napylona nowa warstwa aluminium. Dzięki temu taką regenerację możemy zrobić od ręki, bo wymieniamy element uszkodzony na zregenerowany. No, mamy naprawioną, założoną, wymienione lustro soczewki, klosz odnowiony, ten rancik też tam pospawany, lampa sklejona. No tam, gdzie dużo wody stało, no to widać ubytki tej powłoki aluminium, ale całkiem przyzwoicie to wygląda i na pewno świeci jak nowe.